Latający kufer. Czyta Marcin Popczyński. Był raz kupiec. Tak bogaty, że mógł wybrukować talarami całą ulicę. Ale nie zrobił tego, bo używał pieniędzy w inny sposób. Ile razy dał talara, dostawał z powrotem trzy. Był to w istocie dobry kupiec, ale mimo to musiał umrzeć. Jego syn odziedziczył dużo pieniędzy i żył wesoło, po całych nocach tańczył na maskaradach, a puszczając po wodzie kaczki używał talarów zamiast kamieni. Wkrótce zostało mu ledwo kilka groszy, para butów i stary kubrak. Przyjaciele go opuścili, nie mogąc się z nim pokazać na ulicy, ale jeden z nich podarował mu stary kufer z napisem „Pakuj się”. Była to bardzo życzliwa rada, ale nie do wykonania z powodu braku rzeczy do spakowania. Kufer ten posiadał dziwną właściwość. Gdy się nacisnęło zamek, leciał na oślep w każdym żądanym kierunku, przy czym trzeszczał tak, jakby się miał zaraz rozpaść na drobne kawałki. Chłopiec siadł w kufer i pofrunął do kraju Turków. Ukrył kufer w lesie, a sam wyruszył do pobliskiego miasta. Po pewnym czasie spotkał kobietę z małym dzieckiem. Przepraszam bardzo, cóż to za wielki pałac z oknami tak wysoko umieszczonymi? Tam mieszka królewna, odrzekła kobieta. Wyprorokowano jej, że będzie nieszczęśliwa z winy narzeczonego, dlatego pod nieobecność króla i królowej nie wolno się nikomu do niej zbliżać. Dziękuję, powiedział syn kupca, wsiadł do kufra, osiadł na dachu pałacu i wszedł oknem do komnaty królewny. Królewna spała na sofie, a była tak piękna, że ją pocałował. Zbudziła się bardzo przestraszona, ale chłopiec powiedział jej, że jest bogiem tureckim i to jej bardzo pochlebiło. Usiedli obok siebie, a on wychwalał jej oczy, podobne ciemnym jeziorom, po których pływają myśli. Mówił, że jej czoło jest piękne i białe jak góra śnieżna. Opowiedział jej też bajkę o bocianie, który przynosi małe dzieci i wiele innych bajek. Potem oświadczył się jej i został przyjęty. Musisz przyjść w sobotę na herbatę, powiedziała. Ojciec i matka będą bardzo radzi, że wychodzę za Boga. Tylko pamiętaj, żeby opowiedzieć piękną bajkę. Matka lubi tematy podniosłe i pouczające, a ojciec wesołe, z których można się śmiać. Tak, tak, bajki to mój jedyny podarunek ślubny, odparł. Potem rozstali się, a królewna podarowała mu szablę wysadzaną dukatami. Chłopiec odleciał, kupił sobie nowe ubranie, siadł w lesie i zaczął pisać bajkę. Miała być gotowa do soboty.
Na dworze przyjęto go na uroczystej herbacie bardzo gościnnie, a królowa rzekła: opowiedz nam proszę bajkę o treści podniosłej i pouczającej wielce. A jednocześnie śmieszną, dodał król. I owszem, odparł syn kupca i zaraz zaczął opowiadanie. Była sobie raz paczka zapałek, dumna wielce ze swego pochodzenia. Jej prababką była ogromna stara jodła. Kiedy zapałki były jeszcze zielonymi gałązkami, piły brylantową rosę, kąpały się w promieniach słońca i kazały ptakom opowiadać bajki. Były bogatsze od innych drzew, gdyż stać się było nawet zimą na zieloną szatę. Pewnego dnia przyszli drwale i nastało wielkie zamieszanie. Wódz rodu został jako maszt ustawiony na wielkim okręcie. Grubsze konary stały się belkami, a drobne gałązki zapałkami. Wszystko to opowiadały zapałki staremu, żelaznemu garnkowi i krzesiwu, z którymi leżały razem na półce. Moja historia jest całkiem inna, oświadczył garnek. Od chwili urodzenia czyszczono mnie niezliczoną ilość razy i do dziś lubię, gdy po jedzeniu stanę sobie czysty na półce, by pogwarzyć rozsądnie z sąsiadami. Bardzo lubię kubeł, z którym się czasem spotykam, a kosz targowy przynosi mi z miasta nowiny. Gadoła z ciebie, rzekło krzesiwo i uderzyło tak stalą w krzemień, że sypnął iskrami. Urządźmy sobie wesoły wieczór. Tak, pomówmy o tym, kto z nas jest najdostojniejszy. Nie, musiałbym mówić o sobie, rzucił gliniany garnek, a tego nie lubię. Niech każdy z nas opowie, co przeżył w świecie. A więc zaczynam. Nad morzem, w pobliżu duńskich zatok. Prześliczny początek, zabrzęczały talerze. To się na pewno wszystkim spodoba. Tak, tam przeżyłem młodość u pewnej skromnej rodziny. Meble ciągle polerowano, czyszczono posadzki, a co dwa tygodnie zawieszano świeże firanki. Jak przejrzyste i barwne jest to opowiadanie, powiedziała szczotka do zamiatania. Czuć w tym kobiece zamiłowanie do porządku. To prawda, przyznało wiadro i podskoczyło z brzękiem. Garnek ciągnął dalej, a koniec był całkiem podobny do początku. Talerze zaszczękały z radości, a szczotka dobyła z kąta gałązkę pietruszki i uwieńczyła garnek w nadziei na rewanż. Krzesiwo postanowiło tańczyć i hukało, podnosząc ciągle jedną nogę, tak że ze strachu pękło obicie na starym fotelu. Czy także zostanę uwieńczone? Spytało po skończeniu i tak też się stało. Ach, cóż to za hołota, mruknęły do siebie zapałki. Potem poproszono maszynkę do kawy, żeby zaśpiewała. Odmówiła jednak, tłumacząc się chrypką oraz tym, że może śpiewać tylko w gorącym stanie. Były to tylko wykręty, bo wolała śpiewać przy gościach w jadalni.
Na oknie leżało stare pióro służącej. Nie posiadało innej zalety nadto, że tkwiło zbyt głęboko w atramencie. Jeśli maszynka do kawy nie chce śpiewać, odezwało się pióro, to można zaprosić słowika. Rzecz niesłychana, mielibyśmy słuchać jakiegoś przybłędy spoza kuchni? Zawołał czajnik krewny maszynki. Jestem oburzony, zawołał kosz targowy. Nudzimy się zamiast się bawić dalej. Niech każdy robi co chce. Tak, hałasujmy, zawołały wszystkie sprzęty. Ale nagle weszła służąca, całe zebranie zmartwiało. Każdy sprzęt był pewny, że gdyby jego posłuchano, wieczór wypadłby wspaniale. Służąca zaświeciła zapałkę i roznieciła ogień. Ach, jakże trzaskał i świecił. Każdy widzi teraz, że jesteśmy pierwsze w całej kuchni, rzekły z dumą zapałki i zgasły. Prześliczna to bajka, powiedziała królowa. Duchem jestem po stronie zapałek. Tak, dostaniesz naszą córkę. Tak, dostaniesz królewnę, dodał król. Ustalono dzień ślubu i oświetlono uroczyście całe miasto. Mieszkańcy dostali cukierki i ciasteczka, a ulicznicy gwizdali radośnie na palcach. Muszę i ja się przyczynić do uświetnienia tego dnia, rzekł syn kupca. Nakupił rakiet i najrozmaitszych sztucznych ogni. Potem zaś wyleciał w powietrze swoim kufrem. Zrobił się niesłychany zamęt. Ognie bengalskie napełniły powietrze hukiem i światłem, jakiego dotąd nie widziano. Wszyscy byli pewni, że królewna poślubia Boga. Wysiadłszy w lesie ze swego kufra, chłopak chciał zasięgnąć wieści, co o nim mówią w mieście. Każdy głosił co innego, ale wszyscy byli zachwyceni. Widziałem samego Boga, wołał jeden. Oczy jego błyszczały jak gwiazdy, a broda przypominała spieniony górski potok. Leciał okryty płaszczem z płomieni, a pośród zwojów widniały głowy aniołów. Nazajutrz miało się odbyć wesele. Syn kupca wrócił do lasu, chcąc zabrać kufer, ale cóż się okazało? Oto mała iskierka zatliła stare, suche drzewo i cudowny kufer doszczętnie spłonął. Nie mógł już latać i udawać Boga. Nie mógł się pokazać na oczy narzeczonej. Ona zaś stała przez cały dzień na dachu, czekając na niego. Stoi tam jeszcze pewnie do dziś, a chłopak wędruje po świecie i opowiada bajki, ale żadna nie jest już tak wesoła, jak bajka o zapałkach.